Hej kochani, witajcie w przestrzeni Szczęście jest drogą. Ja mam na imię Magda i witam Was w 41. dniu 111 dni podnoszenia wibracji. Zanim zacznę temat dzisiejszej lekcji, powiem Wam kilka słów o czakrze, z którą będziemy pracować oraz jaki cykl teraz zaczynamy. Ale też chciałabym się z Wami podzielić pewną refleksją, która dzisiaj do mnie przyszła po intencji dzisiejszej. Kiedy pracowaliśmy przez pierwsze 30 dni, to pracowaliśmy z tak zwanymi niższymi czakrami. Są to czakry, które odpowiadają za nasze połączenie z Ziemią. Przez ostatnie 10 lekcji pracowaliśmy nad czakrą serca, która jest łącznikiem między niższymi a wyższymi czakrami. Wyższe czakry odpowiadają, trzy wyższe czakry odpowiadają za nasze połączenie z boskością. Jakkolwiek to nazwiecie. Ale to jest też otwarcie się na przewodnictwo od naszych aniołów, od naszych przewodników, od wielkich mistrzów, ale również od tej siły wyższej, tak? I dzisiaj do mnie dotarło, że uzmysłowiłam sobie i w moim odczuciu najważniejszą czakrą jest czakra serca. Dlaczego? Dlatego, że ona jest jakby bramą. Jeśli czakra serca jest zamknięta, to zamykamy przepływ energii, który jest pomiędzy wszechświatem a ziemią i między ziemią a wszechświatem. I przez to nie jesteśmy w stanie się połączyć w pełni, nawet sami ze sobą. Nie możemy otrzymywać, tak, jeżeli ta czakra jest zamknięta. Dlatego ja uważam, że najważniejszą czakrą, w moim odczuciu przynajmniej, jest właśnie czakra serca. I ważne jest, żeby ona była otwarta. Ważne jest, żeby ten przepływ energii był możliwy. Dobrze, przejdźmy teraz do kilku słów o czakrze, z którą będziemy teraz pracować i do cyklu. Przez kolejne 10 dni będziemy pracować nad naszą ekspresją. I za naszą ekspresję odpowiada czakra gardła. Czakra gardła mieści się między tylną ścianą gardła a odcinkiem szyjnym kręgosłupa.
Ta czakra nazywa się w sanskrycie Vishuddha, co znaczy oczyszczenie. Jej kolorem jest kolor niebieski, a żywiołem jest przestrzeń. Przestrzeń, bo dźwięk roznosi się w przestrzeni. Miejsce to szyja, gardło, tarczyca. Tarczyca jest gruczołem dokrewnym tej czakry. To centrum energetyczne zarządza naszą zdolnością wyrażania naszej prawdy i emocji. W świecie zewnętrznym czakra gardła to byłby śpiew ptaków, wycie wilków, ryk lwów. Wszystkie dźwięki natury. To, czego doświadczamy na Ziemi, jest ściśle związane z emitowaną przez nas energią. Z tym, co mówimy. Dlaczego? Dlatego, że dźwięk ma swoją własną częstotliwość i nasze słowa również mają własną energię. Dlatego Wam nieraz mówiłam, żebyście nie mówili o sobie źle, bo w ten sposób wysyłacie energetyczny sygnał, że jest to prawdą. Więc tak jak mówiłam, ta czakra jest ściśle związana z emitowaną przez nas, to, czego doświadczamy na Ziemi, jest ściśle związane z emitowaną przez nas energią, z tym, co mówimy oraz z tym, co zachowujemy dla siebie. Bo jeżeli my przemilczamy naszą prawdę, jeżeli my przemilczamy właśnie, jeżeli no na przykład nie potrafimy powiedzieć nie w sytuacji, kiedy to się kłóci z nami, tak? To też wysyłamy energetycznie pewien sygnał. Czakra gardła pozwala nam dotrzeć do naszej prawdy, aby doświadczać życia wypełnionego spójnością. Ta czakra wiąże nas również z naszymi emocjami, bo często słowami wyrażamy nasze emocje, czy gniew, czy miłość, czy smutek oraz tym, jak je wyrażamy. Ile skrywamy w sobie i na ile szczerzy jesteśmy ze sobą i z innymi. Czakra ta opiekuje się gardłem, szyją, tarczycą oraz uszami, jako że są odpowiedzialne za słuchanie i bycie wysłuchanym. I ten zestaw lekcji, który za chwilę <clears throat> zaczniemy, pomoże nam w autoekspresji za pomocą naszego głosu i emocji oraz zachęci nas do szczerości wobec samych siebie.
Podczas wędrówki w głąb energii prawdziwej autoekspresji będziemy wzmacniać swoje wibracje i osiągniemy stan szczerości i czystości wobec wszechświata. Bo kiedy my jesteśmy szczerzy sami ze sobą, że na przykład przekonania, które mamy w głowie, nie są naszą prawdą i weźmiemy za tą odpowiedzialność za nasze życie poprzez zmianę tych przekonań, chociażby poprzez mówienie afirmacji, które je zmieniają. Jeżeli powtarzamy często jakieś zdanie, to ono się zapisuje jako nasze nowe przekonanie. W filmiku o czakrze gardła znajdziecie jeszcze więcej informacji, na jakie choroby wywołuje, jakie zaburzenia wywołuje ta czakra, jakie problemy takie psychologiczne i socjalne, tak, socjalne, dobrze mówię, socjologiczne wywołuje. Więc warto się zapoznać z tym filmikiem, a jeśli nawet nie macie ochoty go oglądać, to chociażby w opisie pod filmem z czakrą gardła macie afirmacje do pracy z tą czakrą. I oczywiście w playliście z częstotliwościami wstawiłam Wam seciki z częstotliwością tej czakry. Tematem dzisiejszej lekcji jest test szyi. Od dłuższego czasu pracujemy już z czakrami, aby wzmocnić nasze wibracje. I następną w kolejce jest właśnie czakra gardła bądź krtani. Reprezentuje ona naszą zdolność do łatwej komunikacji, kreacji i oczyszczenia. Bo przez mówienie swojej prawdy my się oczyszczamy. I to nie chodzi o to, że wy musicie wszystkim naokoło rozpowiadać swoją prawdę, ale chodzi o chociażby w momencie, kiedy mówicie intencje, wypowiadacie swoją prawdę. Zarządzasz szyją, gardłem i uszami. I aby jasno wyrazić energię tej czakry, potrzebujemy zadbać o te obszary właśnie ciała. No szyja nie ma lekko, nie? Bardzo musimy uważać na przykład przy rozciąganiu szyi, ze względu na to, że kiedy odczuwamy stres, mamy jakieś problemy, najczęściej właśnie spinają nam się mięśnie szyi i karku. Natomiast rozluźniona szyja pozwala nam jaśniej wyrażać siebie i czuć się pewniej z własną kreatywnością. Czakra gardła jest obszarem fizycznym i w jego pobliżu, na naszych barkach, mamy czasami poczucie, że spoczywa ciężar całego świata. Jeżeli na tym obszarze zachwiana jest równowaga, nasza szyja się krzywi i się wygina.
I dzisiejszym zadaniem będzie rozluźnienie tego obszaru fizycznie i oczyszczenie energetyczne, aby zrobić miejsce sobie i swojej własnej prawdzie. Jeżeli, kochani, macie problem <clears throat> z wyrażaniem własnego zdania, bo na przykład wydaje Wam się, że Wasze zdanie jest nieistotne, to macie zablokowaną czakrę gardła. Tak samo jeżeli macie słowotok, czyli mówicie bardzo, bardzo dużo, ja tak miałam przez długi okres czasu w swoim życiu, no to znaczy, że macie przeładowaną czakrę gardła. Naprawdę warto się z tym zapoznać, z tym filmikiem, bo mogę się założyć, że znajdziecie w nim bardzo dużo rzeczy, z którymi będziecie mogli się zidentyfikować. A w ten sposób dowiecie się, czy wasza czakra jest przeładowana, czy jest niedoładowana, bądź czy jest zablokowana. Dzisiejsze zadanie będzie stricte polegało na ćwiczeniu, jak rozluźnić naszą szyję i barki. Ja to ćwiczenie w całości Wam opiszę w opisie pod filmem wraz z intencją. I warto zrobić sobie to ćwiczenie i po nim powiedzieć właśnie intencję. Albo najpierw zrobić intencję, a nawet lepiej chyba by było najpierw wypowiedzieć intencję, po czym zrobić to ćwiczenie, ze względu na to, że w ten sposób jakby fizycznie potwierdzicie to, co powiecie. To zadanie nam nie zajmie dużo czasu. Ja osobiście je już robiłam. To jest około 5 do 7 minut. W zależności ile powtórzeń zrobicie. Ale może przynieść Wam ulgę w sensie faktycznie rozluźnienia tutaj mięśni, mięśni barków, mięśni tutaj szyi wszystkich. Więc warto sobie to ćwiczenie zrobić. Na dzisiaj, kochani, to wszystko. Dzisiaj tak macie dwa filmiki, więc nie będę Wam tutaj za dużo opowiadać. Także teraz będziemy pracować nad naszym głosem w świecie, tak? Nad naszą prawdą, nad odkrywaniem naszej prawdy, nad wyrażaniem naszej prawdy. A w ten sposób pomoże nam się to połączyć jeszcze lepiej ze sobą i ze swoim sercem, i ze swoją duszą, i z wyższym ja.
ale również z naszymi aniołami, przewodnikami, z naszym rodem, z wielkimi mistrzami. Przy pracy z wyższymi czakrami to, co jest potrzebne, to otwarty umysł. Żeby nie zamykać się właśnie w starych schematach. Pozwólcie się sobie otworzyć na to, pozwólcie sobie przyjąć to, co Wam mogą przynieść te lekcje, bo dzięki temu zyskacie równowagę sami ze sobą, ale też takie poczucie równowagi w życiu. To co, kochani, zaczynamy, tak? Życzę Wam cudownego wieczoru, jeśli oglądacie to wieczorem, bądź cudownego dnia i widzimy się jutro z kolejną lekcją. Pozdrawiam Was ciepło, Magda.